GTA 5. Nagrywam ten filmik już chyba 10. raz. Mamy wielkie, ogromną mapę. To jest miasto Los Santos. O, inny gracz się do mnie zbliża. A tutaj jeszcze mamy tereny pustynne, gdzie biedniejsi ludzie mieszkają w przyczepach kempingowych. Los Santos jest pod Los Angeles robione. Mamy tu wiele różnych misji, jak widzicie, które możemy robić we czterech. Co ciekawe, na serwerze może być maks 30 osób, ale
Rather than listen to her.
można też grać nas czterech.
Hi, I'm spiritual advisor and marriage counselor David Kinnaman.
Czyli gralibyśmy tylko nas czterech na osobnym serwerze, tylko my i NPC.
Come to my 1-week retreat and I'll show you how to learn real closeness.
NPC policyjni, NPC gangsterscy.
How? By giving up what you're close to. You'll give up your possessions, including your significant other.
Byłoby co robić. Najciekawsze, co jest w tej grze według mnie, to napady na banki.
Developed in the 1950s by Marvin Cuck, Cuckold Therapy works.
Ale o tym opowiem na końcu. Pokażę wam na razie Los Santos mniej więcej, jak wygląda.
Truly a defining moment in our trust and commitment when a well-endowed dude was
Są tereny fabryczne,
while I looked on helplessly.
jakiś stadion.
See, it's going to bring you closer to God.
Tak.
After the drama, you'll cling to each other, deep in shame.
I jak się zaczyna grę? Na początek tworzymy postać, po czym wybieramy jedną z czterech ścieżek kariery.
And that's what the relationship is about. Burying the shame is You have to start at the bottom and work your way up.
Możemy zostać prezydentem klubu motocyklowego, możemy zostać właścicielem wielkiej korporacji, oczywiście nielegalnej, możemy zostać handlarzem bronią oraz możemy zostać właścicielem klubu nocnego.
After you see another man use your word as a urinal, it puts your whole marriage in perspective. Come to my 1-week marriage retreat. Sign up today.
Najłatwiejsze i najbardziej dochodowe jest zostanięcie właścicielem, handlarzem bronią nielegalnym. To zresztą wydawało mi się najciekawsze i tak też uczyniłem. Może zmienimy radio na moje ulubione.
Some electro pop from Moloko. The time is.
Zobaczcie, ile tu jest radiów. Wszędzie grają, gadają, całe programy przegadawują. To jest moje ulubione akurat radio. Non-stop pop. Tak, możemy tu różne misje robić. Na przykład była misja, że ktoś pichci narkotyki na pustyni w samochodzie kempingowym. I trzeba było tam pojechać, można było we czterech. Tu jest inny gracz, zobaczcie. Tak, we czterech się udać, ukraść tego kampera, zawieźć do naszego kontaktu i zarobić pieniądze. Oczywiście ci z kampera na pewno by się bronili. Obstawiam, że są fajnie ubrani. Jeśli wiecie, o co chodzi. Ups, trochę straciłem życia przez tą czołówkę. Dobra, czas zmienić furę chyba. Tak, broni tu mamy bardzo dużo, zobaczcie. Tu mam różne karabinki, pistolety, rewolwer. Mam nawet pałkę policyjną sobie kupiłem, no bo wiadomo.
Paid 8 million for that fucking yacht.
O, co ciekawe, widzicie? Mam 63 dolary przy sobie, pokazało się u góry w prawym rogu. Muszę uciec przed policją teraz. Zaraz tu przejadą. Ukradnę ten samochód. Muszę go odpalić najpierw. Szybko poszło. Niektóre, te bogatsze dłużej się odpala. O, policja już jedzie, widać w radarze na dole. To jadę w drugą stronę. Zmienię radio na moje ulubione. Pokażę wam trochę Los Santos, jak wygląda. Oj, oj, radiowóz tam jest. W drugą stronę, w drugą stronę. Shit, zwróciłem na siebie uwagę. Zobaczyli mnie. Tak, rozpoczynamy grę, czyli wybrałem handlarza bronią. Spróbuję w międzyczasie uciec przed policją, jak będę wam to opowiadał. Na radarze widać, gdzie są radiowozy porozstawiane. Raz, na razie zgubiłem, ale jadą za mną. I tak, dostajemy na start 4 miliony dolarów. Co zrobić z tymi 4 milionami? Trzeba kupić bunkier. Są różne lokalizacje bunkrów, w których będzie się produkowało broń. Pokażę wam może te tereny właśnie pustynne. Tam pojedziemy. Tak, a więc kupujemy bunkier. Możemy sobie za te 4 miliony też kupić samochód. Ja kupiłem sobie akurat samochód czteroosobowy, już z myślą o was. I ten samochód czteroosobowy jest kuloodporny. Mogłem zrobić, żeby dodatkowo był jeszcze wyposażony, od razu zamontowany w karabinki, ale no nie było mnie już na to stać. Może któregoś z was by było stać, ale mam samochód kuloodporny dla czterech, także możemy robić różne akcje w tym aucie kuloodpornym. Tak, jak się zarabia na handlu bronią? Najpierw trzeba zdobyć zasoby. Zasoby można kupić, ale nie po to to jest nielegalne, żebyśmy kupowali zasoby. A, czekajcie, radio. Musi być. Dlatego zasoby można też ukraść. Kradnie się je różnym gangom NPC-ów. Czasem trzeba ukraść helikopter, są różne naprawdę misje zrobione, to jest super. Samemu ciężko mi jest to robić, dlatego przydałaby mi się wasza pomoc, a później ja bym się wam odwdzięczał, pomagałbym wam kraść towary. Potem jak kradniemy towar do produkcji broni, nasza fabryka powoli tę broń produkuje. Po czym następnie, jak już jest wystarczająco dużo broni, O, tu właśnie widzimy, dostałem wiadomość o zleceniu morderstwa. To jest też misja na pewno dla 4 graczy. Albo kradzież pojazdów i przewiezienie ją. Jest tu bardzo dużo rzeczy do roboty. Są wyścigi, można brać udział w wyścigach. Można brać udział w fotografowaniu zwierząt. Jest dzienna lista 3 zwierząt i jak się je sfotografuje, normalnie telefonem, jak się je sfotografuje, to wtedy się dostaje nagrodę pieniężną. Bo to się wysyła, wiecie. Tutaj można nawet strony internetowe przeglądać. Zobaczcie. Chcesz kupić mieszkanie w Los Santos? Proszę bardzo. Tutaj masz listę nieruchomości. Są pozaznaczane. Ja mam 2 mieszkania. Jedno w bunkrze, a drugie na mieście. To na mieście dostałem od gry, żeby móc zacząć robić napady na banki, ale o napadach jeszcze opowiem. Co jest? Chcecie kupić samochód za zarobione pieniądze? Proszę bardzo. Są różne samochody, motocykle. Co kupicie, jest wtedy u was w garażu w mieszkaniu i nie możecie tego już stracić, nie? Jak zniszczycie, to ubezpieczalnia wam nowe przywozi. Dolary. Mam 63 dolary przy sobie, u góry w prawym rogu widać. Jak mnie ktoś zabije, pobije, może mi je ukraść. Ale mogę iść do bankomatu, wpłacić je na konto i z konta mi już nie znikną. Dobra. Podziwiajcie widoczki, ja będę gadał w tym czasie. Tak, potem tak, trzeba sprzedać broń, którą wyprodukowaliśmy. Jak to się robi? Wsiada się w ciężarówkę, załadowuje się broń i wiezie się do wyznaczonego sklepu z bronią. Sklepy z bronią sami możemy odwiedzać, kupować sobie w nich. Oj, o, na motocyklach kiepsko mi idzie jazda, zmienię jednak na samochód. A ja z tą pałką ciągle, jo? Młotek? Nie. Pałkę sobie specjalnie kupiłem. No i jedziemy sprzedać tą broń. Problem jest taki, że NPC oraz inni gracze mogą nas w tym czasie zaatakować i próbować przejąć nam tę broń. Dlatego też łatwiej by było z waszą pomocą. No ale wiadomo. W ogóle zobaczcie na tą grę. Tam jest w tle dźwig. Możecie normalnie wejść w ten dźwig, kierować nim, podnosić różne rzeczy. Ta gra jest tak świetnie rozbudowana, to jest coś pięknego, naprawdę. Jak ktoś nie grał w GTA 5, to naprawdę będzie zachwycony. No i... O, strzelał do mnie ten, co mu samochód ukradłem. W tych terenach wiejskich dużo więcej ludzi przychodniów ma bronię.
You heard right. I want you to achieve all of your goals without doing anything.
O, siłowanie się na rękę jest po drodze.
When you unlock the power of rebranding, you can do anything you want.
Dobra, ale no i jak dowieziemy tą broń, którą chcieliśmy sprzedać, dostajemy 50-70 tysięcy za nią.
Yes, in our nation's history, nothing has been more important than marketing. It's the thing that built America, and now it's going to build you thanks to the power in my incredible book, Unlock the Power by Allison Montana.
Tu zobaczcie, fabryka. Można wejść na sam dach i sobie ze snajperki postrzelać. W ludzi. <laughs>
You're not jerking off. You're engaging in creative visualization and brainstorming.
A, mówiłem, że można kupić samochody, motocykle, ale można kupić też jachty, jak ktoś jest bogaty.
My book, Unlock the Power by Allison Montana, will help you change your self-perception forever.
Jacht też jest do jakiejś tam misji potrzebny, większej.
Forever.
This is
Można sobie kupić helikopter, samolot, latać tu helikopterami, samolotami, czołgiem latałem. Prawda, jest dużo rzeczy. Ej, policja mnie goni, za co? Za tą kradzież auta dopiero? Dobra, to trzeba uciec. O, tam widzicie na radarze jedzie w moją stronę radiowóz, czyli muszę pojechać w drugą stronę.
Just a classic recent record of urban angst. Midnight City by MA3.
Oj, szybcy, szybcy są. Zjadę na bezdroża, może mnie tu nie znajdą. Dobra, chyba mnie nie widzieli. Jak tam radar? Jo, nie pojechali tam. Tu mnie nie znajdą. Można polować sobie na zwierzęta. Ale mówię, różne misje, jak na przykład te narkotykowe. Jest bardzo dużo rzeczy do robienia. O nie, radiowóz. Nie spodziewałem się ich tutaj. O! Przewróć się, przewróć się. Dobra, uciekamy. O, zalało silnik. Zaraz mnie tutaj dopadną. Shit. Tak. Wow, już mnie helikopter goni. No to raczej tu zginę. Dobra, postrzelamy sobie trochę. Tylko muszę się gdzieś schować za czymś. Jakąś osłonę znaleźć. Dobra, już leci helikopter, trzeba się nim zająć. Trzy gwiazdki mnie gonią. Jest radiowóz. No dobra. Sorry. Już kamizelki mają kuloodporne. Jak już jest trzygwiazdkowy pościg, to już mają kamizelki kuloodporne poubierane. Dobra, uciekniemy radiowozem. Może mi się uda. Tak, na koniec wam opowiem, jak wyglądają napady na bank. Otóż, napad na bank wygląda tak, że jest NPC, który je organizuje. I tak. Z helikoptera znowu strzelają.
I tak, pierwszy napad, na jakim byłem, był dwuosobowy. Reszta napadów już jest czteroosobowa. W tym dwuosobowym napadzie na bank było tak, że najpierw pojechaliśmy pod bank, to był mały bank, jakiś tam podmiejski. Już SWAT mnie goni. Mały podmiejski bank, gdzie podjechaliśmy zobaczyć, jakie są zabezpieczenia i tak dalej. I dopiero później pojechaliśmy ukraść samochód kuloodporny od koreańskiego gangu, dzięki którym po pierwsze mieliśmy samochód do napadu kuloodporny, a po drugie, w razie co po napadzie wszystko było na Koreańców, bo to był ich samochód. Następnie dopiero pojechaliśmy zrobić cały ten napad. Polegał on na tym, że jeden wiercił w sejfie, żeby coś tam ukraść, tymczasem drugi pilnował zakładników, żeby im nic głupiego do łba nie przyszło, czyli cały czas trzeba było ich straszyć, strzelać w ich stronę i tak dalej. O nie. Dobra, udało mi się. Myślałem, że znowu mi silnik zaleje. I kiedy już zostało wyciągnięte z sejfu to, co miało zostać wyciągnięte, wtedy odbyła się spektakularna ucieczka, ale to wam pokażę w drugim filmie na YouTubie, bo to jest coś pięknego. Nie mogę już skręcać tym samochodem, jest tak zniszczony. Muszę wysiąść. Zaraz zginę pewnie. Ktoś tam trochę dostał, ale... Pilota jakbym zestrzelił, to helikopter by spadł, ale to nie tak łatwo zestrzelić pilota. Schowam się za osłonę. Pewnie zaraz zginę. No i ten napad na bank był naprawdę świetny, spektakularny, super były przygotowania do tego napadu. Zobaczcie, jak przez błoto biegnie. Naprawdę, ta gra jest świetna. Szczególnie napady na bank. No i zginąłem. Ale nie myślcie, że jest jeden napad na bank. Ten pierwszy jest dwuosobowy, takie wprowadzenie. Ale później są czteroosobowe. I to są nie tylko napady na bank. To są, moi drodzy panowie, napady na kasyno, napady na jubilera. To są Ucieczka z więzienia też jest coś takiego. To jest w ogóle też świetne. Trzeba najpierw w przygotowaniu ukraść autobus więzienny. Trzeba ukraść samolot. Trzeba ukraść samochód osoby, którą chcemy wyciągnąć z więzienia, bo ta osoba ma swój ulubiony samochód. Trzeba go zapakować na samolot. I wtedy, biorąc udział w ucieczce, to jeden jest lotnikiem, każdy robi co innego, każdy zawsze ma swoje zadanie w takich napadach. Jeden jest pilotem samolotu, jeden udaje więźnia, który jest przewożony tym autobusem, który ukradliśmy, żeby się dostać do więzienia. Kolejny udaje strażnika.
Hey, fat ass!
Patrzcie, z broni do mnie celował.
I'm gonna eat your... Get fucked. Oh, sweet Jesus.
Uciekł. Tak, czyli każdy robi co innego i naprawdę ta ucieczka z więzienia też jest super. Nie chcę spoilerować, ale liczę, że w to zagramy we czterech na osobnym serwerze, tylko my czterej i nikogo więcej. I porobimy te rzeczy, bo naprawdę warto, są świetne, a GTA Online i GTA 5 mamy za darmo z Epica, także coś pięknego się zapowiada. Naprawdę chciałbym z wami w to spróbować zagrać, no ale oczywiście wiadomo, że to już od was zależy. To co, mniej więcej zobaczyliście, jak to wygląda. Na YouTube'a wrzucę film z napadu na bank mojego pierwszego. Byłem zachwycony, mam nadzieję, że wam też się spodoba. Pozdrawiam i co? Aleksander czeka na was w Los Santos.